World Wrestling Federation uwielbiało wchodzić w politykę. Czy to pośrednio, czy też bezpośrednio, jak to pokazuje tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy i sama WrestleMania siódma. Sama gala mogła być największą w historii, jednak coś poszło niezgodnie z planem, o czym powiemy trochę później. Hogan znowu jako prezydent, oczywiście w main evencie, a jego przeciwnikiem był amerykański zwolennik Iraku. Brzmi na dobry plan, prawda? Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto dziesięć najciekawszych faktów o WrestleManii siedem. Nie licząc WrestleMania dwa, która odbyła się w trzech miejscach, WrestleMania siedem miała najgorszą frekwencję w historii. Na trybunach Los Angeles Memorial Sports Arena zasiadło zaledwie szesnaście tysięcy fanów. Co ciekawe, we wcześniej wspomnianym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku największa ze scen miała miejsce między innymi właśnie na tej arenie, a zarazem to właśnie tam odbył się main event tamtego eventu, czyli Hulk Hogan kontra King Kong Bundy. Wtedy frekwencja wynosiła półtorej tysiąca osób mniej. Podczas WrestleMania siedem po raz pierwszy w historii największej ze scen wystąpił Undertaker. Rozpoczęło to wielką historię, która definiuje właśnie największą galę w świecie profesjonalnego wrestlingu. Streak rozpoczął się od zwycięstwa nad Jimmym Snuką po czterominutowym pojedynku. Siódmą walką głównej gali było starcie Ultimate Warriora z Randym Savage'em. Nie był to jednak singles match, gdyż stypulacja mówiła, że przegrany musi zakończyć swoją karierę. Pojedynek wygrał Warrior, jednak Savage nie odszedł na emeryturę, gdyż to wszystko było pretekstem do face turnu Macho Mana i odłączenia go od Sensational Sherri. Z początku WrestleMania siedem miało się odbyć na znacznie większym obiekcie. Plany były, by największa ze scen miała miejsce nawet na stutysięcznym Los Angeles Memorial Coliseum. Według W W F było to spowodowane możliwymi problemami z postacią serżanta Slaughtera, który odgrywał rolę zdrajcy amerykańskiego. Ostatecznie według Sports of Canada prawdziwym powodem była bardzo słaba sprzedaż biletów. WrestleMania siódma była skupiona na main evencie i jego podtekście, co pokazuje plakat, kolorystyka gali i oficjalny slogan. Mianowicie zaledwie kilka tygodni wcześniej Stany Zjednoczone uczestniczyły w wojnie z Irakiem, więc W W F postanowiło to wykorzystać na promocję największego heela federacji, sierżanta Slaughtera. Tym samym musiał on zmierzyć się z prawdziwym Amerykaninem Hulkiem Hoganem w walce wieczoru. Na plakacie widać kolory amerykańskiej flagi oraz slogan, który mówi Superstars and Strips Forever, co jest kojarzone właśnie z wojną w Zatoce Perskiej. Flagi U S były porozwieszane na całej arenie. Piątą walką WrestleMania był pojedynek o mistrzostwo W W F Tag Team pomiędzy Nasty Boys a broniącymi Hart Foundation. Drużyna złożona z Breta Harta i Jima Neidharta przegrała swoje tytuły, a po gali doszło do rozłamu tego oryginalnego Hart Foundation. Był to też początek solowej kariery Hitmana. Następnie Jake Roberts zmierzył się z Rickiem Martelem w Blindfold meczu. Było to jedyna walka tego typu w historii WrestleMania. Był to tak naprawdę zwykły singles match, jednak był on na tyle specyficzny, że obaj zawodnicy mieli zasłonięte oczy.
British Bulldog wystąpił w siedmiu WrestleManiach, jednakże WrestleMania siódma była tą jedyną, podczas której walczył w singles meczu. Podczas tej gali pokonał The Warlorda. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku doszło do rozpadu oryginalnego tag teamu Demolition, a Axe odszedł z W W F na scenę niezależną. Przez następne pół roku Demolition nadal istniało, a Smash połączył swoje siły z Crusherem. Na WrestleMania siódmej doszło do ostatecznego pojedynku tego tag teamu podczas gali Pay-Per-View. Na koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku na scenie niezależnej doszło do reunion legendarnego Demolition, a ci występowali razem do dwa tysiące siedemnastego roku. Myślicie, że obecność sierżanta Slaughtera w main evencie WrestleMania jest dziwna? To wyobraźcie sobie, że mogło być jeszcze gorzej i z drugiej strony zabawniej. Trzy lata temu Bruce Prichard powiedział w podcaście, że oryginalne plany mówiły o Tom Boardzie w miejscu Slaughtera. Togbot to były Tinehood, czyli członek drużyny National Disasters. Ten miał zrobić dokładnie to, co zrobił Slaughter, czyli stać się zwolennikiem Iraku i na Royal Rumble zostać mistrzem W W F, pokonując Ultimate Warriora. Tak więc, panie i panowie, to by było na tyle z naszych dziesięciu najciekawszych faktów o WrestleMania siedem. Jeśli chcecie wesprzeć nasz projekt, zapraszamy na patronite kropka pl ukośnik What is Wrestling, gdzie za małe datki otrzymacie naprawdę ciekawe nagrody. Tak więc dziękujemy Marcelowi za sporządzenie tego filmu, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam za uwagę i słyszymy się już wkrótce.